Nigdy nie wyobrażałam sobie, że moje życie mogłoby zmienić się tak bardzo w tak krótkim czasie. Kilka lat temu byłam uwięziona w nieszczęśliwym małżeństwie z Tomaszem, mężczyzną, którego uważałam za miłość mojego życia. Na początku naszego związku był on troskliwy, czuły i wydawało się, że naprawdę mu na mnie zależy. Poznaliśmy się na studiach i była to miłość od pierwszego wejrzenia, przynajmniej tak mi się wtedy wydawało. Tomasz był czarujący, inteligentny i ambitny. Zawsze mówił, że chce zbudować dla nas wspaniałe życie. W pierwszych latach małżeństwa wszystko wydawało się idealne. Mieliśmy romantyczne kolacje, niezapomniane podróże i plany na przyszłość. Naprawdę wierzyłam, że znalazłam swoją bratnią duszę. Ale z biegiem czasu rzeczy zaczęły się zmieniać. Tomasz piął się po szczeblach kariery i stopniowo stawał się coraz bardziej nieobecny. Na początku starałam się to zrozumieć. W końcu ciężko pracował, żeby zapewnić nam lepsze życie, prawda? Ale dni zamieniły się w tygodnie, tygodnie w miesiące, a ja czułam się coraz bardziej samotna. Noce, kiedy wracał późno z pracy, stały się regułą, a nie wyjątkiem. Weekendy, które kiedyś były naszymi wyjątkowymi chwilami, teraz wypełnione były meczami piłki nożnej z przyjaciółmi lub niekończącymi się spotkaniami biznesowymi. Próbowałam z nim o tym rozmawiać, ale Tomasz zawsze miał gotową wymówkę. To tylko etap, kochanie. Kiedy dostanę ten awans, będziemy mieli więcej czasu dla siebie, mówił. Ale awans przyszedł i minął, a nic się nie zmieniło. W rzeczywistości sprawy tylko się pogorszyły. Czułam się niewidzialna we własnym domu, jakbym była tylko dodatkiem do idealnego życia, które Tomasz budował dla siebie. Próbowałam wszystkiego, aby na nowo rozpalić nasz płomień. Przygotowywałam specjalne kolacje, kupowałam prowokacyjną bieliznę, proponowałam romantyczne wyjazdy. Ale nic nie wydawało się działać. Tomasz zawsze miał wymówkę, zbyt zmęczony, zbyt zajęty, zbyt zestresowany. Z czasem przestałam próbować. Ciągłe odrzucenie niszczyło moją samoocenę. To właśnie wtedy zdecydowałam, że muszę zrobić coś dla siebie. Jeśli Tomasz już mnie nie doceniał, musiałam docenić samą siebie. Zaczęłam ćwiczyć, nie po to, by zrobić na nim wrażenie, ale by poczuć się lepiej sama ze sobą. W ten sposób poznałam Adama, mojego trenera personalnego. Adam był wszystkim tym, czym Tomasz już nie był. Uważny, obecny, zainteresowany tym, co miałam do powiedzenia. Nasze sesje treningowe stały się najlepszym momentem mojego tygodnia. Chwalił mnie, zachęcał, sprawiał, że znów czułam się żywa. Na początku próbowałam ignorować rosnące między nami przyciąganie. W końcu byłam mężatką. Ale im więcej czasu spędzałam z Adamem, tym bardziej zdawałam sobie sprawę, jak bardzo jestem nieszczęśliwa w moim małżeństwie. Adam sprawiał, że się śmiałam, czułam się pożądana, sprawiał, że wierzyłam, że jestem zdolna do wszystkiego. To było tak, jakbym budziła się z długiego snu.
Pewnego dnia, po szczególnie intensywnej sesji treningowej, Adam zaprosił mnie na kawę. Wiedziałam, że powinnam odmówić, ale nie potrafiłam. Ta kawa zamieniła się w lunch, który zamienił się w długie rozmowy. Zanim się zorientowałam, całowaliśmy się na parkingu centrum handlowego. Poczucie winy pochłonęło mnie tej nocy. Nigdy wcześniej nie zdradziłam Tomasza, nigdy nawet nie rozważałam takiej możliwości. Ale jednocześnie czułam się bardziej żywa niż od lat. To było tak, jakby część mnie, która była uśpiona, w końcu się obudziła. W kolejnych tygodniach mój romans z Adamem się nasilił. Spotykaliśmy się zawsze, gdy mogliśmy, o godzinach i w miejscach, które nie wzbudzałyby podejrzeń. Każda chwila z nim była elektryzująca, pełna pasji i pożądania. Wiedziałam, że to, co robię, jest złe, ale nie mogłam przestać. Poczucie winy i podekscytowanie mieszały się w wirze emocji. Z jednej strony czułam się okropnie, że zdradzam Tomasza. Z drugiej strony nie mogłam zaprzeczyć szczęściu, jakie przynosił mi Adam. To było tak, jakbym żyła dwoma równoległymi życiami, nieszczęśliwej i zaniedbanej żony oraz zakochanej i pożądanej kochanki. To właśnie wtedy los postanowił dorzucić kolejną kartę do talii. Pewnego wieczoru Tomasz zapomniał telefonu w domu, gdy wyszedł na kolejne ze swoich niekończących się spotkań biznesowych. Normalnie uszanowałabym jego prywatność, ale coś we mnie pchnęło mnie do spojrzenia. To, co znalazłam, oszołomiło mnie. Wiadomości, dziesiątki ich, wymieniane z kobietą o imieniu Kasia. Czułe, intymne, pełne pasji wiadomości. Takie, jakich Tomasz nie wysyłał mi od lat. Mój świat runął w tym momencie. Ironia sytuacji nie umknęła mojej uwadze. Oto ja, czująca się winna z powodu mojego romansu z Adamem, podczas gdy Tomasz robił dokładnie to samo. Ale zamiast czuć się zdruzgotana, poczułam dziwne uczucie wyzwolenia. To było tak, jakby ciężar został zdjęty z moich ramion. Tej nocy, gdy Tomasz wrócił do domu, skonfrontowałam się z nim. Pokazałam wiadomości, zażądałam wyjaśnień. Na początku próbował zaprzeczać, ale szybko zorientował się, że to bezcelowe. Przyznał, że od miesięcy ma romans z koleżanką z pracy. Nie chciałem cię zranić, powiedział, jakby to wszystko usprawiedliwiało. Ale ja już nie czułam bólu. Czułam gniew, owszem, ale przede wszystkim ulgę. Ulgę, że w końcu mam powód, usprawiedliwienie, aby odejść z tego małżeństwa, które już od dawna nie czyniło mnie szczęśliwą. Tej samej nocy spakowałam walizki i wyszłam z domu. Zadzwoniłam do Adama, opowiedziałam mu wszystko, co się wydarzyło. Zaoferował mi schronienie, wsparcie, miłość. Bez zastanowienia pojechałam do jego mieszkania.
Pierwsze dni z Adamem były jak sen. Był czuły, uważny, sprawiał, że czułam się kochana w sposób, którego nie doświadczyłam od lat. Spędzaliśmy godziny na rozmowach, śmiechu, kochaniu się. To było tak, jakbyśmy nadrabiali cały stracony czas. Adam zachęcał mnie we wszystkim. Wspierał mnie, gdy zdecydowałam się złożyć pozew o rozwód, pocieszał mnie w noce, gdy rzeczywistość końca mojego małżeństwa mnie przytłaczała. Wydawał się być wszystkim, czego zawsze chciałam w partnerze. Ale, jak to mówią, nie wszystko złoto, co się świeci. Powoli zaczęłam zauważać zmiany w zachowaniu Adama. To, co wcześniej było uwagą i czułością, zaczęło przekształcać się w coś bardziej duszącego. Adam chciał wiedzieć, gdzie jestem przez cały czas. Dzwonił kilka razy dziennie, wypytywał, z kim rozmawiam. Na początku interpretowałam to jako troskę. W końcu przechodziłam przez trudny okres z rozwodem. Ale z czasem stało się jasne, że to coś więcej. Zaczął kontrolować moje godziny, kwestionować moje przyjaźnie. Nawet mój ubiór stał się powodem do dyskusji. Po co musisz się tak ubierać? Pytał tonem mieszającym zazdrość z poczuciem własności. Powoli to mieszkanie, które wcześniej wydawało się schronieniem, zaczęło stawać się więzieniem. Wyszłam z jednego duszącego związku tylko po to, by wejść w drugi. Ironia sytuacji nie umykała mojej uwadze. 3 miesiące minęły w tej dynamice. 3 miesiące intensywnej miłości pomdrugeszanej z nadmierną kontrolą i zazdrością. 3 miesiące, w których próbowałam przekonać samą siebie, że to tylko faza, że Adam się zmieni, że sprawy się poprawią. Ale pewnego popołudnia, gdy Adam był w pracy, doznałam olśnienia. Rozejrzałam się dookoła i zdałam sobie sprawę, że nie rozpoznaję już kobiety, którą się stałam. Gdzie była ta silna kobieta, która zdecydowała się docenić samą siebie? Gdzie była niezależność, o którą tak walczyłam? W tym momencie podjęłam decyzję, która na zawsze zmieniła moje życie. Zdecydowałam, że nadszedł czas, aby być samej. Nie z gniewu na Adama czy Tomasza, ale z miłości do samej siebie. Zdałam sobie sprawę, że przeskoczyłam z jednego związku w drugi, nie dając sobie czasu potrzebnego na uzdrowienie, na wzrost, na ponowne odkrycie siebie. Z ciężkim sercem, ale zdeterminowana, zaczęłam szukać mieszkań. Użyłam pieniędzy, które miałam odłożone, owocu lat oszczędzania w tajemnicy, ostrożność, która teraz okazała się mądra, i wynajęłam małe mieszkanie w centrum miasta. Kiedy powiedziałam Adamowi o mojej decyzji, nie zareagował dobrze. Były krzyki, oskarżenia, nawet kilka łez. Nie rozumiał, dlaczego chcę go zostawić, dlaczego nie mogę po prostu być z nim szczęśliwa. Próbowałam wyjaśnić, że to nie chodzi o niego, chodzi o mnie, o moją potrzebę odnalezienia siebie. Ale on nie mógł, lub nie chciał, zrozumieć. Przeprowadzka była trudna, zarówno emocjonalnie, jak i fizycznie.
Zostawienie za sobą bezpieczeństwa wspólnego domu, stawienie czoła samotności pustego mieszkania, było przerażające. Ale jednocześnie było wyzwalające. W pierwsze noce sama płakałam. Płakałam za końcem mojego małżeństwa, płakałam za związkiem z Adamem, który się nie udał, płakałam za wszystkie lata, które spędziłam na negowaniu siebie w imię miłości. Ale płakałam też z ulgi, z nadziei, z możliwości. Powoli zaczęłam na nowo odkrywać, kim jestem. Bez presji zadowalania zaniedbującego męża czy kontrolującego chłopaka, mogłam eksplorować swoje własne zainteresowania i pasje. Powróciłam do dawnych hobby, takich jak czytanie i malowanie, które porzuciłam w ciągu lat. To właśnie w tym okresie samopoznania wpadłam na pomysł, który zmienił moje życie. Zawsze lubiłam robić biżuterię, to było coś, co robiłam dla relaksu. Pewnego dnia, gdy pokazywałam kilka swoich prac przyjaciółce, zasugerowała, że powinnam je sprzedawać. Na początku roześmiałam się z tego pomysłu. Kto chciałby kupować moje amatorskie wyroby? Ale ziarno zostało zasiane. Zaczęłam badać, jak rozpocząć mały biznes online. Nauczyłam się o marketingu cyfrowym, fotografii produktów, zarządzaniu finansami. To był dla mnie zupełnie nowy świat i uwielbiałam każdą jego minutę. Stworzyłam sklep internetowy, zaczęłam publikować zdjęcia moich kreacji w mediach społecznościowych. Na początku sprzedaż była niewielka, ale każde zamówienie było powodem do świętowania. Powoli zdobywałam obserwujących, lojalnych klientów. Moje małe hobby przekształcało się w prawdziwy biznes. Proces tworzenia biżuterii, przekształcania pomysłów w namacalne przedmioty był niesamowicie terapeutyczny. Każdy naszyjnik, każda para kolczyków, każda bransoletka była wyrazem mojej kreatywności, mojej indywidualności. To było tak, jakbym poprzez moje kreacje odbudowywała samą siebie. W miarę jak mój biznes rósł, rosła też moja pewność siebie. Zaczęłam postrzegać siebie w inny sposób. Nie byłam już zaniedbaną żoną czy kontrolowaną dziewczyną. Byłam niezależną kobietą, przedsiębiorcą, kimś zdolnym do stworzenia czegoś z niczego. Ta nowa pewność siebie odzwierciedlała się we wszystkich aspektach mojego życia. Zaczęłam ubierać się w sposób, który sprawiał, że czułam się piękna i komfortowa, nie martwiąc się o to, co inni pomyślą. Zaczęłam lepiej dbać o swoje zdrowie, nie po to, by zaimponować komukolwiek, ale dlatego, że zasługiwałam na to, by czuć się dobrze. Wróciłam do ćwiczeń, ale tym razem w siłowni, gdzie byłam po prostu kolejną klientką, bez presji trenera personalnego, który stał się moim chłopakiem. Odkryłam przyjemność biegania na świeżym powietrzu, medytacji, praktykowania jogi. Moje ciało i umysł były silniejsze niż kiedykolwiek. Oczywiście nie wszystko było idealne.
Były dni, kiedy samotność ciążyła, kiedy kwestionowałam swoje wybory. Dni, kiedy przyłapywałam się na myśleniu o Tomaszu lub Adamie, wyobrażając sobie, jak mogłoby być, gdyby sprawy potoczyły się inaczej. Ale w takich momentach brałam głęboki oddech, rozglądałam się wokół siebie, na dom, który zbudowałam dla siebie, na biżuterię, którą stworzyłam własnymi rękami i przypominałam sobie, jak bardzo urosłam. Jedną z najcenniejszych lekcji, jakie wyciągnęłam w tym okresie, było to, jak radzić sobie z przeszłością bez urazy. Na początku miałam dużo gniewu do Tomasza za lata zaniedbań, do Adama za jego kontrolujące zachowanie. Ale z czasem zdałam sobie sprawę, że trzymanie się tego gniewu tylko mi szkodzi. Zaczęłam praktykować przebaczenie nie dla nich, ale dla siebie. Wybaczyłam Tomaszowi, że nie był mężem, jakiego oczekiwałam, ale też wybaczyłam sobie, że tak długo pozostawałam w związku, który nie czynił mnie szczęśliwą. Wybaczyłam Adamowi jego nadmierną zazdrość, ale też wybaczyłam sobie, że tak szybko wskoczyłam z jednego związku w drugi. Ten proces przebaczenia był wyzwalający. Pozwolił mi patrzeć na przeszłość nie z goryczą, ale z wdzięcznością za wyciągnięte lekcje. Każde doświadczenie, dobre czy złe, uczyniło mnie kobietą, którą teraz byłam. Pewnego dnia otrzymałam wiadomość od starej przyjaciółki, Marty. Przechodziła przez trudny rozwód i potrzebowała kogoś do rozmowy. Zawahałam się przez chwilę, obawiając się, że przeżywanie jej doświadczeń mogłoby przywołać uczucia, nad którymi tak ciężko pracowałam, aby je przezwyciężyć. Ale coś we mnie mówiło, że muszę pomóc. Spotkałyśmy się w kawiarni niedaleko mojego mieszkania. Marta była zdruzgotana, opowiadając przez łzy, jak jej mąż zostawił ją dla młodszej kobiety. Słuchając jej, zdałam sobie sprawę, jak bardzo się zmieniłam. Nie tak dawno temu mogłabym być Martą, płaczącą za mężczyzną, który mnie nie doceniał. Podzieliłam się z nią moją własną historią, nie po to, by umniejszyć jej ból, ale by pokazać, że jest światło na końcu tunelu. Opowiedziałam o tym, jak nauczyłam się cenić siebie, o tym, jak odkryłam, że prawdziwe szczęście pochodzi z wewnątrz. Marta słuchała mnie z uwagą, jej oczy rozświetlały się mieszanką nadziei i determinacji. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że moja podróż nie dotyczyła tylko mnie. Dzieląc się moimi doświadczeniami i spostrzeżeniami, mogłam pomóc innym kobietom, które przechodziły przez podobne sytuacje. To dało mi nowy cel, pragnienie wykorzystania mojej historii do inspirowania i wspierania innych. W kolejnych tygodniach spotykałyśmy się z Martą regularnie. Widziałam, jak przechodzi przez ten sam proces, przez który ja przeszłam, ból, gniew, dezorientację. Ale widziałam też, jak zaczyna odkrywać siebie na nowo, jak odnajduje swoją własną siłę. Obserwowanie jej transformacji było niezwykle satysfakcjonujące. Pomagając Marcy, zdałam sobie sprawę, że konsoliduję moje własne nauki. Każda rada, którą dawałam, każde słowo zachęty było przypomnieniem o tym, jak bardzo urosłam.
To było tak, jakbym pomagając jej w odbudowie, dodawała ostatnie szlify do mojej własnej rekonstrukcji. Z czasem inne przyjaciółki zaczęły się do mnie zwracać. Niektóre były w trudnych związkach, inne radziły sobie z rozwodami, jeszcze inne po prostu czuły się zagubione. Zaczęłam organizować małe grupy wsparcia, gdzie mogłyśmy dzielić się naszymi doświadczeniami i wzajemnie się wzmacniać. Te grupy stały się świętą przestrzenią szczerości i wrażliwości. Tam mogłyśmy być całkowicie otwarte na nasze zmagania, nasze lęki, nasze nadzieje. Widzieć inne kobiety odnajdujące swoją siłę i głos było niesamowicie inspirujące. Pewnego dnia, podczas jednego z tych spotkań, jedna z kobiet zasugerowała, że powinnam napisać książkę. Pomysł zaskoczył mnie. Ja, pisarką. Nigdy nie rozważałam takiej możliwości. Ale im więcej o tym myślałam, tym bardziej pomysł mnie pociągał. Zaczęłam pisać w wolnych chwilach, między zarządzaniem moim biznesem biżuteryjnym a spotkaniami grupy wsparcia. Na początku był to tylko pamiętnik, sposób na przetworzenie moich myśli i emocji. Ale powoli zaczęło to przybierać formę czegoś większego. Pisanie o moich doświadczeniach było procesem katartycznym. Przeżywanie na nowo niektórych bolesnych momentów nie było łatwe, ale pomogło mi zyskać jeszcze większą jasność co do mojej podróży. A pisanie o moich momentach triumfu, samopoznania, na nowo rozpalało we mnie to uczucie dumy i spełnienia. Podczas pracy nad książką mój biznes biżuteryjny nadal się rozwijał. To, co zaczęło się jako małe hobby, przekształciło się w markę rozpoznawalną lokalnie. Zaczęłam otrzymywać zaproszenia do udziału w targach rzemiosła i wydarzeniach modowych. Widzieć moje kreacje noszone i doceniane przez innych ludzi było niesamowicie satysfakcjonujące. Każda sprzedana sztuka była przypomnieniem tego, ile osiągnęłam, jak przekształciłam moją pasję w coś namacalnego i odnoszącego sukcesy. Wraz z rozwojem biznesu musiałam podejmować ważne decyzje. Czy powinnam się rozwijać? Zatrudnić pracowników? Otworzyć sklep stacjonarny? Każda decyzja była testem mojej nowo odkrytej pewności siebie, ale także okazją do rozwoju. Zdecydowałam się iść krok po kroku. Zatrudniłam asystentkę do pomocy przy zamówieniach i obsłudze klienta. Zainwestowałam w lepszy sprzęt do produkcji biżuterii. I zaczęłam planować otwarcie małego atelier, gdzie mogłabym tworzyć, a także przyjmować klientów. Podczas gdy moje życie zawodowe kwitło, moje życie osobiste również przechodziło zmiany. Po miesiącach skupiania się na sobie i moim rozwoju, zaczęłam czuć się otwarta na ideę nowego związku. Jednak tym razem moje podejście było zupełnie inne.
Nie szukałam kogoś, kto by mnie dopełnił lub wypełnił pustkę. Byłam otwarta na poznanie kogoś, kto mógłby uzupełnić pełne życie, które już zbudowałam dla siebie. To właśnie wtedy poznałam Piotra. Spotkaliśmy się na wydarzeniu networkingowym dla małych przedsiębiorców. Był właścicielem małego niezależnego wydawnictwa i był zafascynowany, gdy wspomniałam, że piszę książkę. Nasz związek rozwijał się powoli i naturalnie. Nie było tej oszałamiającej namiętności, którą czułam z Adamem, ani tej komfortowej znajomości, którą miałam z Tomaszem. To było coś nowego, dojrzałego, opartego na wzajemnym szacunku i podziwie. Piotr szanował moją niezależność i moją przestrzeń. Rozumiał, że mam własne życie, biznes do prowadzenia, książkę do napisania. Nie próbował mnie kontrolować ani zmieniać. Wręcz przeciwnie, zachęcał mnie do realizacji moich marzeń i celebrował moje sukcesy, jakby były jego własnymi. Nasze spotkania były momentami prawdziwego połączenia. Rozmawialiśmy godzinami o naszych pasjach, lękach, marzeniach. Piotr stawiał mi intelektualne wyzwania, przedstawiał mi nowe idee i perspektywy. Z nim czułam, że rozwijam się nie tylko jako jednostka, ale jako część zdrowego partnerstwa. Ale najważniejsze było to, że po raz pierwszy nie czułam się zależna od tego związku dla mojego szczęścia. Byłam szczęśliwa sama ze sobą, ze swoim życiem, ze swoimi osiągnięciami. Piotr był mile widzianym dodatkiem, a nie desperacką potrzebą. W miarę jak nasz związek się rozwijał, zaczęłam zastanawiać się nad tym, jak zmieniło się moje postrzeganie miłości. Nie była to już ta romantyczna fantazja z bajek, którą miałam, gdy wychodziłam za Tomasza. Ani nie była to intensywna i pochłaniająca pasja, którą czułam z Adamem. To było coś głębszego, bardziej realnego. Chodziło o partnerstwo, wzajemny szacunek, wspólny rozwój. Chodziło o dwie niezależne osoby wybierające bycie razem, nie z potrzeby czy desperacji, ale dlatego, że szczerze lubili swoje towarzystwo. Ta nowa perspektywa miłości znalazła odzwierciedlenie w mojej książce. To, co zaczęło się jako narracja o osobistym przezwyciężeniu trudności, przekształciło się w szerszą refleksję na temat związków, samooceny i osobistego rozwoju. W końcu, po miesiącach ciężkiej pracy, moja książka była gotowa. Piotr ze swoim doświadczeniem w świecie wydawniczym pomógł mi ją zredagować i znaleźć wydawcę zainteresowanego jej publikacją. Zobaczenie mojego nazwiska na okładce książki było marzeniem, o którym nawet nie wiedziałam, że mam, dopóki nie stało się rzeczywistością. Premiera książki była surrealistycznym momentem. Widzieć ludzi trzymających egzemplarze mojej książki, proszących o autografy, dzielących się tym, jak moja historia ich poruszyła, było doświadczeniem, którego nigdy nie zapomnę. Ale prawdziwy wpływ książki stał się jasny dopiero w kolejnych tygodniach i miesiącach. Zaczęłam otrzymywać wiadomości od kobiet z całego kraju, opowiadających, jak moja historia zainspirowała je do wprowadzenia zmian w ich własnym życiu.
Niektóre wyszły z toksycznych związków, inne znalazły odwagę, by realizować swoje marzenia, jeszcze inne uczyły się kochać i cenić siebie. Każda wiadomość była przypomnieniem o sile dzielenia się naszymi historiami, o tym, jak nasze doświadczenia mogą dotknąć i przemienić życie innych ludzi. Czułam się pokorna i głęboko wdzięczna za możliwość dokonania, choćby małej, różnicy w życiu innych osób. Podczas refleksji nad wszystkim, co wydarzyło się w ciągu ostatnich lat, zdałam sobie sprawę, jak daleko zaszłam. Z nieszczęśliwej i zaniedbanej żony, którą byłam, przemieniłam się w silną, niezależną i spełnioną kobietę. Mój biznes biżuteryjny kwitł, moja książka dotykała życia ludzi, byłam w zdrowym i satysfakcjonującym związku. Co najważniejsze, byłam w zgodzie ze sobą, szczęśliwa z tego, kim się stałam. Zdałam sobie sprawę, że podróż samopoznania i rozwoju nigdy tak naprawdę się nie kończy. Każdy dzień przynosi nowe wyzwania, nowe możliwości nauki i wzrostu. Ale teraz stawiałam czoła tym wyzwaniom z pewnością siebie i spokojem, wiedząc, że mam wewnętrzną siłę, by pokonać każdą przeszkodę. Patrząc w przyszłość, czułam się pełna nadziei i entuzjazmu. Nie wiedziałam dokładnie, co przyniesie jutro, ale wiedziałam, że jestem gotowa, by temu stawić czoła. Nauczyłam się, że prawdziwe szczęście nie pochodzi z idealnych związków czy zewnętrznych sukcesów, ale z naszego wnętrza. Moja historia zdrady i niewierności przekształciła się w historię samopoznania, wzrostu i wzmocnienia. I ta historia, jak sobie uświadomiłam, była daleka od zakończenia. Każdy nowy dzień był nowym rozdziałem, nową szansą na rozwój, na kochanie, na pełne życie. I tak, z sercem pełnym wdzięczności za przeszłość, zadowolenia z teraźniejszości i nadziei na przyszłość, kontynuowałam moją podróż. Podróż niedefiniowaną już przez moje związki czy mężczyzn w moim życiu, ale przez mnie samą, przez moje wybory, przez moje marzenia.